Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z O M S I dwa. Dzisiaj sobie jedziemy znowu na Golczewie. Dzisiaj jedziemy sobie oto takim Mercedesikiem Citaro. O, i widzę, że ludzie tutaj podeszli do mnie, bo włączyłem sobie wyświetlacze. Eee, dam tutaj przerwa. No bo przerwa. Eee, dzisiaj sobie jedziemy Mercedesem O pięćset trzydzieści K. Ponieważ linia dziewięćdziesiąt sześć nie jest jakaś specjalnie długa, więc pomyślałem, że taki autobusik, yy, będzie no, idealny na tą y, linię. To wcale nie tak, że chciałem jechać Jelczem przegubowym. <laughs> E, Dzisiaj zapraszam Was właśnie na Golczewo. Yy, no i jedziemy właśnie tutaj trz-, yy, dziewięćdziesiątką szóstką. Yy, weźmiemy sobie rozkładzik. Yy, więc ten autobus tutaj będzie się musiał... Dobra, nie, tego nie weźmiemy. O, jeszcze czekajcie, czemu to jest ten... Zajezdnia M Z K Myjnia. Czyli to jest ostatni kurs. To wiecie co, widzowie, musimy się cofnąć o godzinkę. Musimy się o godzinkę cofnąć, żeby móc pojechać w obie strony. To się, to się tutaj załaduje. O kurczę. Mm, o, dobra, zaskoczyło. Eee, dobra, no tak czy siak dzisiaj właśnie jedziemy sobie tutaj tą linią. Eee, bierzemy rozkład dziewięćdziesiąt sześć. Eee, Rondo Żołnierzy Wyklętych, siedemnasta jeden. Dobra, no cóż. Dobra. Tutaj mamy wozik. Musimy go odpalić. Teraz tak. O, szybko zaskoczyło. No zazwyczaj, żeby to na D zaskoczyło, no to trochę dłużej zaskakuje. Yy, spuścimy sobie ręczny, albo nie, weźmiemy go ten ręczny, bo my i tak mamy odjazd za dwadzieścia minut. Więc weźmiemy sobie do szesnastej pięćdziesiąt dziewięć, pięćdziesiąt dziewięć. Yy, dobra. Weźmiemy sobie teraz przerwy na dworzec P K P. Dobra.
Podjedziemy sobie. Dobra, no i otworzymy drzwi. No. Takim, myślę, że w sam raz autobus. Jak na taką, no, krótką linię. Nie ma co się oszukiwać. Myślę, że ten odcinek będzie trwał z pół godziny. Eee, także no. Eee, siedemnasta zero zero. Także zaraz mamy odjazd. Dobra, jedziemy. A jeszcze yy, tutaj, o. Żebym wiedział, gdzie mam jechać. A czy to, że tutaj y, nie zjeżdżam, to wiem, bo już jeździłem y, sobie po tej linii. Tak testowo, żeby sprawdzić tak, czy wszystko działa. Ponieważ dzisiaj przyjedziemy się po nowych miejscach na tej mapie. Y, po miejscach, który, po których jeszcze nie byliśmy. Także myślę, że to będzie ciekawe. Tutaj mamy opóźnienie, ale i tak zaraz będzie kolejny przystanek, więc już tego opóźnienia nie będziemy mieć, bo tutaj jeszcze się nikt nie chce nawet zatrzymywać, więc no. Teraz jest Goleniowska osiedle i już nie mamy opóźnienia. No już tutaj, tutaj to szczerze moglibyśmy dwie minuty czekać, znaczy dobra, minutę na odjazd. Ym, dobra. W sumie to mogę po prostu ten guziczek chyba klikać. Następny przystanek Warmińska.
Tutaj nigdy nikt nie chce się zatrzymywać. I nikt nie chce wsiadać. No myślę, że ten autobusik jest w sam raz na taką linię. Bo ona nie jest długa, ona jest krótka. Dobra. <clears throat> Dobra, zielone. Dobra, tutaj dużo ludzi. Widać. E, dobra.
No widać, że tutaj akurat taki mały autobusik będzie no pełny. No a teraz Plac Wolności i ten. Po Placu Wolności chyba będzie ten, no. Na przystanku sprawdzę, gdzie jest ten, yy, ten. O kurde. Kiera mi tak wzięło, bo w krawężnik wjechałem. To też jest fajne w O M S I. Czekaj, tu gdzie jest ten rozkładzik? Ten mały rozkładzik. A, tu jest. No, Plac Wolności, Pomorska Szkoła i to będzie tyle.
No i teraz widzowie, dworzec P K P i ostatni przystanek. Trochę laguje mi. Właśnie nie wiem, widzowie, kurczę, czemu mi e, Golczewo laguje. Ale to pewnie wina mojego kompa. Bo na O M S I no to tak średnio, o kurde. Dobra, wszystko ok. Dobra, koło zje-, zjedź już z tego. Kurde. Teraz widzowie mamy siedemnaście minut. Ej, dobra, o dobra. Bo bym utknął. Za, za blisko krawężnika staję. Dobra, teraz widzowie sobie tutaj zajedziemy. Jedziemy sobie łup, dokładnie tutaj, o. Tutaj myślę, o, przy tym autobusie. Szkoda, że to są z czarnymi szybami autobusy. Ale też właśnie widzowie dzisiaj się zastanawiałem, czy by takim przegubowym Jelczem nie jechać. Yy, ale postanowiłem, yy, jak się przejechałem, no bo ta linia jest krótka, no to po co w sumie? Dobra, yy, przerwa. Przerwa. No i teraz sobie widzowie możemy wyłączyć silnik. Aha, myślałem, że to będzie ciekawszy dźwięk. No i teraz widzowie jest przerwa. Yy, teraz możemy w sumie przeskoczyć, nie wiem, no. dwadzieścia siedem odjeżdżamy, to weźmy dwadzieścia cztery. Yy, no i teraz sobie możemy odpalić autobus. Dobra, odpalił się.
Dobra, jest. O kurde, dobra, hamuj chłopie. Teraz bierzemy rondo żołnierzy wyklętych. O, jak widzicie, wszystko się pięknie wyświetla. No może bez polskich znaków, ale to już tam można przeboleć, moim zdaniem. Dobra, szybko minutkę weźmiemy. No i zaraz odjeżdżamy. Czemu w ogóle y, ten, te boty nie mogą tych drzwi zamknąć? Dla mnie to jest trochę dziwne. Typ se zniknął. Tu jest osiemdziesiąt siedem. No. Dobra, jedziemy. Tu już opóźnienie. Ja się zagadałem, ale niedużo. I tak nadrobimy poza tym. O, mam farta, że tu jest zielone. Bo tutaj często jest czerwone. A i tutaj moim zdaniem rozkład jest za luźny, bo Pomorska szkoła jest siedemnasta dwadzieścia dziewięć. Moim zdaniem powinno być yy, od razu, jakby nie dwie minuty później, a minutę później. O kurde, ładnie. Bo ja jestem, ja jestem tutaj yy, siedemnasta osiemnaście, znaczy dwadzieścia osiem. Yy, tutaj idealnie ex aequo, a widzicie, no mogło być, mogło po prostu być ten. No.
Mogło być, być, yy, mogłoby być po prostu dwadzieścia osiem. Bo gdybym mm, nie zagadał się, no to bym odjechał stąd na czas. I trzydzieści jeden. Z dwudziestu dziewięciu trzydzieści jeden. Moim zdaniem dwie minuty. Dwie minuty to za dużo. Bo mogłoby być trzydzieści i bym stąd odjechał. Zobaczcie. Patrzcie, no. Chwila. No ja ex aequo odjeżdżam stąd. siedemnasta dwadzieścia dziewięć. A tam jeszcze w prawo jest coś. Oni jakby rozbudowali tutaj. Kurde no. Tu się nie zatrzymujemy. Dobra, tutaj akurat o minutę to okej. Tu jest okej, że o minutę. Ale w pozostałych po prostu źle jest. Że jest za, za luźny rozkład jazdy. Trzeba teraz czekać. Dwie minuty. Warmińska World Build. To chyba na tym pasie muszę jechać. Albo i nie wiem, bo tutaj nie widzę przystanku.
Mm. I teraz tutaj trzeba czekać. Uhuhu, ale lagi. Kurde. Kurde, ale lagi widzowie na tej ulicy. Muszę sobie zoptymalizować to O M S I dwa. Bo serio... O kurde, na krawężnik jeszcze wjechałem. Widzowie, co tutaj się dzieje? Dobra, nic nie widzieliście. Jak coś, to było żółte.
Dobra, Goleniowska osiedle. Dobra, jedziemy. Ziup. Teraz wjeżdżamy w lasek, a po tym lasku, e, w tym lesie... A nie, nie ma tutaj e, tego... A no faktycznie nie ma. Bo jest za. No to teraz wjeżdżamy w las, a za lasem rondo żołnierzy Wyklętych. Bo ja myślałem, widzowie, że tutaj jest też ten przystanek z drugiej strony. Ale on tak naprawdę... O kurde. Hamuj, kurde. Zjedź z chodnika. On jest tutaj po lewo. O, widzicie? Patrzcie, tutaj jest. A my tutaj wjeżdżamy, także no. Pendejo. Yy, zjedź mi z krawężnika, chłopie. Widzowie, dziękuję wam. Yy, Goleniowska osiedle tylko było przed czasem. Dziękuję wam za oglądanie tego filmiku. Jeśli wam się spodobał, dajcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem, yy, napisz komentarz. Yy, no i co? Ja się z wami, yy, widzowie, żegnam. Yy, widzimy się już jutro w kolejnym odcinku yy, z... Czekajcie, bo ja to wrzucam w czwartek. Dzisiaj jest, w... Dzisiaj jest poniedziałek. No to w... jutro będzie Roblox. Do zobaczenia, trzymajcie się, no i cześć. Tak, nagrywam to w poniedziałek.